Witajcie w kolejnym dniu, ja nazywam się Ala, witam Was serdecznie na kanale Zdrowotek. Jeśli nie subskrybujesz, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i lecimy z filmikiem. Dzisiaj mam do otwarcia paczkę. Wiem, co w niej jest, Wy niestety jeszcze nie wiecie, ale za chwilkę się dowiecie. Otwieramy, co w niej jest. To jest takie troszkę, nie ukrywam, przypomnienie smaków Ameryki. Więc jak już się domyślacie, jest to coś do jedzenia. Bo przez przypadek w sumie wyskoczyło mi to na internecie takie właśnie powiadomienie odnośnie właśnie tego typu produktów. Przez czysty przypadek. Przez czysty przypadek stwierdziłam, no nie, muszę to mieć, bo to jest takie troszkę namiastka chociaż trochę Ameryki, ze względu na tą pieruńską pandemię, która jest w dzisiejszych czasach, ale oprócz tego też no chcę wrócić troszkę do Ameryki, więc otwieramy pakę. Ula la la la. Ula la la la. Wow! Nie spodziewałam się, że w ogóle to będzie sklep słodyczowo. Paczka bardzo przyszła szybko, tu Wam pokażę ulotkę, nie jest jakaś to żadna antyreklama, po prostu pokazuję Wam, bo sama się nie spodziewałam, że to będzie jakiś sklepik. Nastawiałam się, że to raczej będzie sprzedawać osoba prywatna, aczkolwiek okazało się, że to jednak sklepik. Oczywiście na pewno zrobimy też od razu test tych produktów. Nie wszystkich, ale tutaj dwóch produktów zrobimy test. Za chwilę zrobimy test. Tylko pokażę Wam szybko, co mamy. Bardzo mi się to kojarzy z Ameryką, bardzo polubiłam ten słodycz. Mi to osobiście smakuje. Nie ukrywam, jest to taki troszkę posmak chemiczny, ale taki do przyjęcia posmak chemiczny, więc naprawdę spoko, spoko, że to można dostać w Polsce. Uwielbiam to. Po prostu uwielbiam tą słodycz. No ze względu, że pierwszy raz pamiętam, to testowałam ze sklepu Screamy. Tak, ze sklepu Screamy pierwszy raz testowałam to, potem oczywiście będąc w Stanach też sobie to kupiłam i stwierdziłam, no nie, muszę to kupić, ale tym razem wzięłam dwa opakowania. Nie ukrywam, troszkę to kosztowało. Może gdzieś tu będzie paragon. Już Wam pokazuję co, momencik. W ogóle fajne jest to, że ja to wczoraj zamówiłam, a już dzisiaj, jak widzicie, mam, więc naprawdę spoko. Podejrzewam, że to prawdopodobnie gdzieś tam z drugiego końca Polski przyszło, bo to tak z reguły przychodzi. No akurat nie ma tu napisane, gdzie to, skąd to wysłane, bo akurat tu w tym przypadku poprosiłam koleżankę, żeby mi to zamówiła, bo nie mam konta na Allegro, a to właśnie można było kupić przez Allegro, więc kupiłam moje ulubione. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam, jak będziecie gdzieś tam kiedyś w Stanach, czy po prostu wyczajcie sobie to na internecie, kupcie po prostu z czystej ciekawości.
Uwielbiam. Uwielbiam, to jest naprawdę mega, mega spoko. Tu macie po prostu sobie takie namiary dla osób zainteresowanych. Tego testować nie będziemy, bo to już było testowane, po prostu ten smak znam. To jest taki smak, niby to żelki, ale nie do końca żelki, bo one takie fajne są. Na pewno nie są takie ciągnące jak żelki, ale widać teraz przez to, że leżały w paczkomacie, są trochę twarde, musimy poczekać, aż nabiorą temperatury, ale są naprawdę, naprawdę mega spoko. No i stwierdziłam, no nie, no muszę to kupić, bo po prostu uwielbiam te słodycze, dlatego muszę je kupić, muszę to mieć. Kolejny produkt, dwa zupełnie nowe smaki. Tego jeszcze tutaj na tym kanale nie było. Znaczy ten produkt ogólnie był już na kanale, ale tych smaków kompletnie nie było. Jeden smak strawberry milkshake, truskawkowy milkshake. Tego naprawdę jeszcze po prostu tu nie testowaliśmy. Pop-Tartsy też uwielbiam. No cieszę się, że po prostu są u nas dostępne. Tak się cieszę, że to jest szok. Nie wiem, czy to są te same opakowania, co są robione na amerykańskim rynek, czy to po prostu już niestety jest u nas przepakowywane. No mam nadzieję, że tak nie jest. Dlatego Pop-Tartsy to za chwilę przetestujemy. I drugie też są Pop-Tartsy o płatkach, które po prostu uwielbiam, które też sobie gdzieś tam przywiozłam ze Stanów małą paczkę, ze względu na to, że ta paczka już po prostu nie miała, no nie mieściło mi się, więc tak to wygląda. Tutaj macie faty dla osób zainteresowanych. No mam nadzieję, że one się nie połamały, mam nadzieję, że ta pogoda, co jest aktualnie na dworze, za bardzo nie przeszkodziła, że po prostu to nie będzie twarde. Zaczniemy może od tych właśnie płatków, bo to właśnie Froot Loops, jakby ktoś pytał, to są po prostu płatki. Płatki do mleka, jak u nas macie te różnego rodzaju squeaky tego typu, to takie coś też jest właśnie u nas. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery? A ile tego tu ma być? 8? Chyba będą po dwa, tak. One były pakowane po dwa, wyciągamy. One są pakowane po dwa. Pamiętam, pierwszy raz też je kupowałam w sklepie Screamy z testowaniem. Pamiętam, że Wam bardzo te filmiki się podobały, dlatego tym razem też sobie to z miłą chęcią, z wielką przyjemnością przetestuję, bo naprawdę uwielbiam, uwielbiam. Pamiętam, ale ładnie pachnie. Chociaż wiecie co, coś mi to przypomina. Uwielbiam. Znaczy wiem, że te produkty też można w mikrofali sobie podgrzać, ale nie tym razem. Tym razem nie podgrzejemy. Widzę, że to jest chyba z białą czekoladą. Wiecie co, coś skądś ten zapach znam. Wow! Ty, popatrzcie. Ej, wy. Są różne wzory. Moment, zaraz może wyciągnę drugi. It's White Sam. Ha, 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 ale czaderskie. No ciekawe jestem, zjem ten napis. Jak już wyciągnęłam, to go zjem. W sumie ten drugi też wyciągnęłam. Ten zjem, ale...
No. Próbujemy, bo wiecie co, bo to jest jakaś, widzę, akcja, konkurs. Tak, to jest jakiś konkurs, że trzeba gdzieś tam jakieś zdjęcie dodać na Instagrama właśnie z tym napisem i tam. No do Ameryki trochę mam za daleko, ale dobra, próbujemy. Jest to smak, ja to uwielbiam. Nie ukrywam, że cenowo dużo to wychodzi, cenowo. Sporo. Bo cenowo za takie opakowanie dodałam 22 zł. A są też paczki, że prawie 3 dychy, 27, a więc tu mi się nawet fajnie udało 22 zł. Myślę, że raz na jakiś czas można sobie kupić, dlaczego nie? A Pop Tarts uwielbiam. Skądś ten zapach znam? Tylko nie jestem w stanie wam powiedzieć, skąd ja ten zapach znam. Ale mega. Uwielbiam. One są takie fajne. To ciastko jest takie kruche. Nie jest takie słodkie, a przez to, że te takie różnego rodzaju polewy są mega słodkie i to mega fajnie się komponuje, dlatego ja to po prostu uwielbiam. Najpyszniejsze. Najpyszniejsze. Odkładamy na bok. Ja sobie to skończę. To jest na mur beton. Od 0 do 10. Dycha. Nie przez to, że to jest produkt amerykański. Nie, naprawdę smaku jest bardzo, bardzo spoko. Jak ktoś lubi słodycze, to powinno jemu to posmakować. Wydaje mi się, że to powinno się pojawić normalnie w sklepach dostępne. Nie wiem, jak w innych miastach. W Opolu niestety to nie jest dostępne. Może być, że w Warszawie, we Wrocławiu czy w innych miastach jest to dostępne. Pamiętam, że swego czasu były te produkty w Almie, ale Alma w Opolu była bardzo krótka i po prostu... No co, no nie ma tych produktów, nie ma sklepu. Więc na pewno bym po prostu była stałą klientką, kupowałabym to. Mega spoko, 10 punktów, murbeton. Kolejny produkt, Strawberry Milkshake. No tego się, powiem Wam, troszkę obawiam. Aczkolwiek, może być to bardzo fajny, ciekawy smak. I tu właśnie jest pokazane, że albo mogę to sobie że mogę to sobie dać do zamrażalnika i w formie właśnie takiego twardego ciastka zjeść z zamrażalnika, albo też mogę wrzucić to sobie klasycznie do tostera. Nie ukrywam, że trochę bym się bała do tego tostera, czy po prostu to potem nie zasyfi tostera. To o to nawet chyba bardziej chodzi, bo to potem czyścić toster to jest naprawdę ciężka, ciężka sprawa. Dobra, otwieramy, bierzemy tym razem środkowy. Myślę, że tutaj nie ma najmniejszego znaczenia, czy to środkowy, czy zewnętrzny, bo nie wygląda na to, żeby to miało jakiś wzór. Też oczywiście jasne te ciasteczka są.
Tu widzę, wzór jest taki sam na obu ciasteczkach, więc spoko. Wyciągamy. Ale pachnie. Wiecie, jak to pachnie? Faktycznie ma zapach jak shake. Wygląda dosyć niepozornie, a wydaje mi się, że smakuje fenomenalnie, że to tak smakuje. Jaśniejsze nadzienie. Wiecie co? Tak myślę. Bo ja to wyciągnęłam świeżo z InPostu, więc to jest też jeszcze takie zimne, twarde i naprawdę jest bardzo dobre. Powiem Wam, to są bestsellery, to są moje najukochańsze produkty, jeśli chodzi o Amerykę. Bo te produkty amerykańskie niestety trochę smakiem się różnią, ale to są po prostu bestsellery. Kocham te produkty, 10 punktów, obydwa produkty, no uwielbiam, uwielbiam. Mi to naprawdę osobiście bardzo smakuje, komuś może to nie smakować, ale dla mnie to jest najpyszniejszy smak. No naprawdę bardzo, bardzo to dobre. Nie licząc tutaj wiadomo, Snickers, kole, tego typu napojów, ale jeśli chodzi o te Pop-Tartsy, są spoko, no ja czekam, czekam z niecierpliwością, aż w końcu się przynajmniej w moim Opolu pojawią, żeby były łatwo dostępne, bo ja na pewno będę stałą klientką, no i oczywiście, żeby ta cena troszkę poszła w dół, chociaż do 15 zł, bo ja naprawdę jestem ogromną miłośniczką Pop-Tarts, tak samo tego. Tego nie będziemy testować, bo to już wielokrotnie sprawdzaliśmy smak i to jest naprawdę mega, mega spoko. Za to wszystko z przesyłką dam około 147 zł. Za takie dwa opakowania i niestety nie za wszystkie, sorry. Nie za wszystkie, sorry, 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 cofam, cofam, bo jeszcze wzięłam obudowę do aparatu, czyli no 120 zł. Za to wszystko około plus minus 120 zł, no ale no niestety tyle kosztuje to, ale myślę, że warto uwagi, bo chyba to kosztowało z 27 zł, ale warto uwagi. Wydaje mi się, że gdyby może to było łatwiej dostępne, to by ta cena też po prostu poszła w dół, a niestety jest to troszkę dosyć trudne dostępne, więc dlatego taka cena. Ja się z Wami żegnam, pa!